Cieszę się bardzo, że udało nam się spotkać. Gratuluję tutaj wybór dobrego wyboru, bo gwiazdą dzisiaj jest pani Ewa. Także pani Ewa przebiła z wszystkimi teatrami i wszystkimi wyjazdami do kina, to znaczy, że no jest na topie, tak? A zaraz będziemy się mogli o tym przekonać.
Na pewno Państwo gŏdŏcie, czyli posługujecie się gwarą. Jednak ja jestem z tego Białego Śląska, czyli koło Lublińca, tak? Wy Państwo jesteście z różnych regionów, bo